Witam Was wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie w nowym odcinku Klocków i Kawy, czyli w jedynym momencie w tygodniu, czasami nawet późno w nocy, kiedy Mama Gig może spokojnie siąść swoim ogromnym kubkiem kawy, którego nie powinna pić blisko północy, i spokojnie pokładać sobie klocki lego. A w dniu dzisiejszym, a raczej dzisiejszej nocy, zdecydowałam się na tak późną sesję z klockami, ze względu na to, że przyszedł zestaw, na który naprawdę bardzo, bardzo czekałam. Można powiedzieć, że czekałam nawet na niego całe swoje życie. Ponieważ w dzieciństwie zawsze chciałam powiedzieć to zdanie. Wreszcie mam mojego Game Boya. Zawsze chciałam mieć Game Boya, jednak nie miałam okazji mieć go na własność. Pożyczyłam go od koleżanki, potem pograłam sobie w Pokémony, no i musiałam oczywiście tego Game Boya oddać. I zawsze marzyłam, że kiedyś będę mieć tą konsolkę na własność. No ale wiecie, czas mijał, wychodziły zupełnie nowe konsole i Game Boy już nie był aż tak ważny na tej liście. Co nie zmienia faktu, że naprawdę zawsze chciałam mieć tę konsolę i teraz dzięki klockom Lego mogę ją mieć. Wprawdzie nie będzie ona jak głosi na pudełku wydawać żadnych dźwięków, nie będzie można na niej grać, a także nie będzie można wykonywać żadnych innych funkcji poza tym, że ta konsola będzie po prostu stała, ale wciąż mam mojego pierwszego. W życiu własnego Game Boya. Zatem otwieramy ten zestaw, ja już nie mogę się doczekać. Zamówiłam go z dużym wyprzedzeniem, i czekałam, aż ta paczka wreszcie do mnie dotrze, aby móc ułożyć tego Game Boya i dołączyć do mojej lego kolekcji konsol. Czas otworzyć te podwo. bo ja już chcę składać ten zestaw. Od razu wypadły nam naklejki, z tego wygląda, że będą tylko i wyłącznie dwie, bardzo dobrze I będą one się znajdowały na kadridżach Pudełka są papierowe, bardzo fajnie I oczywiście instrukcja do tego zestawu Na początku instrukcji mamy kilka ciekawostek na temat budowy Game Boya Również kilka historycznych ciekawostek A także prezentacja gier, które zostały dołączone do zestawu, który zamienimy Game Boya Naprawdę wyjątkowe doświadczenie, takie, które pozostało w pamięci wielu młodych graczy. Tamto, tom, tamto! Tam, tam, Nawet nie macie świadomości, jak wiele radości dał mi ten zestaw. Ten Game Boy jest odwzorowany absolutnie fenomenalnie. Leży idealnie w dłoni. Wszystkie kształty, wszystkie elementy, które pamiętam z Game Boya znajdują się w tej Mini klockowej konsolce. I poza tym, że z oczywistych względów jest to konsolka, która głównie będzie stać Wam na półce, zbierać kurz, nie za bardzo się nim pobawicie, no bo nie da się na niej grać. Możecie co jakiś czas ewentualnie wyciągnąć, zaprezentować ją znajomym i sprawić ich w osłupienie, że można sobie tutaj troszeczkę jednak poprzyciskać na tej konsolce. Bo to nie jest tylko i wyłącznie tak, że to jest wszystko na sztywno. Mamy kilka elementów, które dają nam opcje lekko zabawowe. Jakoś nawet fakt, że możemy sobie delikatnie powciskać tutaj te przyciski, zarówno te, jak i te, one reagują na nasz nacisk. Pokręcić sobie tutaj w okolicy Start i Select. Z boku możecie na przykład zmienić poziom głośności kręcąc kółkiem, a z drugiej strony z kolei możecie podkręcić kontrast. Z góry też możecie sobie popstrykać jednym klockiem Lego, to jest też bardzo fajna i ciekawa opcja. Przede wszystkim to, co w tym zestawie niezwykle mnie cieszy, to fakt, że możecie sobie wymienić kadrycz, ponieważ poza tym kadridżem, który się tutaj znajduje, który możemy oczywiście wyjąć sobie. Mamy drugi kadrycz, który możemy uzupełnić, aby pograć sobie w nieco inną grę. Do zestawu zostały dołączone dwa klockowe kadryje, jest to Super Mario Land oraz Zelda. W moim przypadku ja grałam akurat w Pokémony i mi, że takie Pokémony się nie znalazły, ale rozumiem, zostawiają sobie to na zestawy z Pokémonami Lego, które już nadchodzą w przyszłym roku. Jednak co ważniejsze, w przypadku tych kadriży, poza tym, że wyglądają one naprawdę bardzo dobrze, napis Game Boy tutaj na tej górnej części to jest nadruk, co jest dużym plusem. Z kolei, naklejkami są to, oto tutaj obrazki, ale tutaj nie ma się co dziwić, ponieważ w realnych kadriżach również tak było. Jednak to, co zwróciło moją uwagę w trakcie budowania, to fakt, że kiedy zdejmiecie, kiedy raz na jakiś czas, nie na milion lat, zdecydujecie się zdjąć tą wierzchnią część napisu Zelda na przykład to pod spodem również znajdują się ciekawe rzeczy, takie jak na przykład o układu scalonego, który znajdował się... W tym kadrylu. I tak to jest coś, czego nie zobaczycie na pierwszy rzut oka, czego najprawdopodobniej nie będziecie rozkładać, ale w trakcie składania widać to i to jest naprawdę fajny akcent. Z kolei w przypadku samej konsolki wszystkie pozostałe elementy są nadrukowane, co jest sporym plusem, ponieważ zarówno ten element, jak i napis Game Boy, jak i napis On-Off oraz wszystkie elementy, które są na tej konsolce napisami, są nadrukami, co jest naprawdę dużym plusem, ponieważ trzeba wziąć pod uwagę, że ten zestaw, biorąc pod uwagę, że zabiera zaledwie 421 elementów, jest Dość drogi, ponieważ w przeliczeniu po tej oryginalnej cenie wychodzi nam około 63 grosze za klocka, co jest sporo. Ja ten zestaw kupiłam zdecydowanie taniej, ponieważ po prostu poczekałam, aż będzie jakaś opcja zniżki. Więc zdecydowanie polecam Wam poczekać, poszukać i kupić go po prostu po promocji, ponieważ wtedy nie dość, że się zdecydowanie lepiej opłaca. to w dodatku mamy za tą cenę kilka naprawdę bardzo fajnych featureów w tym zestawie. Takie modne słowo ostatnio, ale nie dziwota, ponieważ jest tutaj naprawdę taki element, którego ja osobiście w zestawach Lego wcześniej nie widziałam. Ale myślicie też wziąć pod uwagę, że ja odświeżyłam swoją miłość do Lego po latach, więc nie jest tak, że te elementy nigdy wcześniej nie istniały. Ja po prostu się z nimi nie zetknęłam. Bowiem poza Game oczywiście i kadrydżami, który znajdują się w tym zestawie, mamy taką oto. Podstawkę, która pozwala nam ten kadrycz na nim położyć i wystawić. Drugi oczywiście będzie znajdował się w konsoli, jednak poza tym kadryczem znajdziemy tutaj kilka takich bardzo ciekawych plakietek. Konkretnie trzy: pierwszą, drugą i trzecią, która znajduje się w konsoli. To są takie plakietki, które przy poruszaniu zmieniają. Obraz. Dawno czegoś takiego nie widziałam. Dosłownie to jest Blast from the Past. To jest coś, co ja pamiętam z dzieciństwa, że robiło na człowieku niesamowite wrażenie, zwłaszcza jeżeli znajdowało się na swoim piórniku. Jednak w tym przypadku mamy taki gimmick, że kiedy odwrócimy sobie naszą konsolkę, zdejmiemy tę oto płytkę, odchylimy ten oto element i wyjmiemy sobie plakietkę możemy wymienić ekran, który znajduje się wewnątrz tej konsoli. Mamy do wyboru ekranik Super Mario Land, gdzie Mario podskakuje po swojej mapie. Mamy do wyboru ekranik Zelda, gdzie widzimy jak odlatują ptaki, a nasi główni bohaterowie spoglądają w przyszłość z optymizmem. I mamy też plakietkę z tym oryginalnym ekranem Nintendo. I kiedy znajdzie nas ochota, tutaj mamy taką szybkę, wkładamy wybrany ekranik do środka, zamykamy, i w ten sposób zmieniamy zupełnie oblicze naszej konsolki. Osobiście uważam, że jest to niesamowicie fajny gadżet, ponieważ naprawdę dodaje realizmu i też takiego właśnie fajnego klimaciku który powoduje, że jak postawicie tę konsolkę na półce, to będzie robić wrażenie. Wiem, że były osoby, które skarżyły się na to, że ten ekranik w ich przypadku był porysowany. W moim przypadku jest absolutnie bez zarzutów, jest super gładki, więc bardzo się cieszę, ponieważ nie chciałabym jednak mieć tej sytuacji, żeby pisać do LEGO, żeby wymieniali szybkę, dlatego ode mnie duży plus. Z plusu w przypadku tego zestawu mogę jeszcze dodać, że pomimo tego, że on tak zewnętrznie wydaje się bardzo prostą budowlą, to kiedy będziecie go składać, to naprawdę jest bardzo dużo radochy, ponieważ jest tutaj dużo takich ciekawych pomysłów konstrukcyjnych i elementów, które po prostu fascynują i cieszą w trakcie składania. Ja naprawdę bardzo dobrze się bawiłam przy składaniu tego zestawu, pomimo tego, że naprawdę myślałam, że to będzie robota na nie wiem, 30 minut i skończymy to wszystko, a jednak okazało się, że zajęło mi to troszkę ponad godzinę i po prostu bardzo dobrze bawiłam się, odkrywając tę konstrukcję. Zatem to zestaw ma bardzo dużo plusów. Jednak czy ma jakieś minusy? Poza ceną, która jest zdecydowanie za wysoka, ale ostatnio to jest jakby hmm, styl Lego, żeby ceny kolejnych zestawów były mocno przesadzone. Nie wiem, czy to jest norma w przypadku tego zestawu, ale w moim przypadku da się zauważyć, że te klocki, które tutaj znajdują się tuż obok no, tutaj tego krzyżaka, są delikatnie innego szarego koloru. Wszystkie po prostu trzy, które się tutaj znajdują, ewidentnie mają taki delikatnie inny odcień, przez co wybijają się na tle całej tej konsolki. Reszta wygląda całkiem w porządku, tylko te trzy klocki jakby Cały czas zwracają moją uwagę, kiedy na tą koszulkę patrzę i zastanawiam się, czy to ja mam coś z oczami, czy to faktycznie tak jest. Ale po dłuższym przyglądaniu się stwierdzam, że jednak jest tu pewna różnica kolorystyczna. Co według mnie jest swoim minusem, bo jednak no, nie są to tanie rzeczy, więc miłoby było, gdyby jednak lego dokładało do kontroli jakości i po prostu sprawdzało, czy te klocki wszystkie zgadzają się ze sobą. A nie, że mamy taką sytuację, że mamy różne odcienie szarości. Być może w makijażu to ma sens, ale w przypadku akurat modelu LEGO absolutnie nie. Aby oczywiście konsolka wygląda bardzo ładnie na półce, mamy też taką mini-podstawkę, na której możemy tutaj od spodu zahaczyć i postawić naszą konsolę tak, żeby się pięknie prezentowała, co zresztą robimy. Zatem czy ja polecam ten zestaw? Osobiście uważam, że jest to bardzo dobry zestaw. Odrobinę za drogi, ale bardzo dobry. Niemniej jednak dystrybucja tego zestawu jest dość szeroka, z tego co patrzyłam ostatnim razem, więc myślę, że spokojnie wyhaczycie ten zestaw w dobrej cenie. Może gdzieś jakoś na promocji. Już niedługo zbliża się Black Friday, więc może jest szansa, że ten zestaw będzie nieco przeceniony, co też jest na Waszą korzyść. A jeżeli tak jak ja jesteście ogromnymi fanami gamingu, świetnie się bawicie przy składaniu konsolek z LEGO, to absolutnie jest to no-brainer, według mnie powinniście wziąć ten zestaw, a jeżeli nie dla siebie, to przekonajcie kogoś w najbliższe święta, aby wam go kupił. Sprytne porady od mamy nerda. Tyle, że ja już nie jestem dzieckiem, więc trochę ciężko wkręcić ludzi, żeby mi kupowali zabawki, więc muszę je kupować sama. Zatem dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o tym zestawie, czy już go macie, czy być może planujecie go zakupić, czy dopiero po tym filmiku być może planujecie go zakupić, czy w ogóle uważacie, że jest to beznadziejny zestaw i szkoda kasy. Komentarze są Wasze, tymczasem ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, zostawiliście lajka, suba, dzwoneczek, udostępniliście to wideo Szerokiemu Światu. I do zobaczenia w kolejnym odcinku Klocków i Kawy. I mam nadzieję, że kolejnym razem nie będę musiała pić kawy w środku nocy, żeby nagrać w ogóle taki materiał. Ale nie mogłam się doczekać tego zestawu, naprawdę, i nie żałuję tej nieprzespanej nocy. Tak myślę. <laughs> Przynajmniej na ten moment. Zobaczymy, co będzie rano. Może być gorzej. No. Regrets, regrets. Dzięki raz jeszcze i do zobaczyska. Pa!